Kochani, halo, halo. Czy się widzimy, czy się słyszymy? Ja wiem, że to tak spontanicznie tutaj to nagranie, ale kochani, na forum Wszechmiłość, Wszechjaźń, Wszechświat rozgorzała wielka dyskusja. Moja przyjaciółka Magda Zając zrzuciła post a propos tego, że jak się dzisiaj dziwnie czuliśmy i kolektywnie zbadaliśmy sprawę i w tym kolektywie zrozumieliśmy, że nasze przeżycia nocne, wliczając to dziwne sny, dziwne czucie, przebudzania się, telepanie, sny, które są bardzo trudne do przyjęcia. Przykład, mi się śniło, że wnętrzności są wyciągane w jakiejś dziwnej organizacji, bardzo ciężko wibracyjnej, i jelita i tym podobnym, i mielone dosłownie, i te sny właśnie obracają się w takim klimacie. Wielu z nas obudziło się dzisiaj, jakby było poturbowanych. Ja nie piję alkoholu już od ponad 3 lat, a budziłem się na takim kacu po prostu, jakiego dawno nie miałem. I Magda rzuciła ten temat i zaczęliśmy rozmawiać, rozmawiać, rozmawiać. Zacząłem sczytywać te komentarze, odpowiadać na te komentarze. I kochani, biorąc pod uwagę to, co się dzieje w planetach, tak? Ja nie jestem specjalistą, więc to nie będę się na ten temat wypowiadał, zostawię to ekspertom. Pluton wszedł w znak wodnika. Ja już dużo wcześniej, na początku roku mówiłem o tych konkretnych datach, o tych wydarzeniach. Ja nie jestem astrologiem, ja po prostu kieruję się głębokim czuciem, które podpowiada mi, co się dzieje i ja uczę się interpretować, interpretuję. Pewne ślady są już znajome. Widziałem wydarzenia tutaj nasze ziemskie, które odpowiadały w tym śladom, więc też tak zdobywam swoje doświadczenie i wiedzę na ten temat. Ale coś, co się <laughs> wydarzyło dzisiaj, kochani, przeszło, krótko mówiąc, granice wszystkiego. Więc moi drodzy, otwieramy duchowego szampana. Dlaczego otwieramy duchowego szampana? Ponieważ pieczęć nieświadomości, która została nałożona na ludzkości tysiące, tysiące lat temu, została rozkruszona. To, czego doświadczaliśmy w nocy, właśnie było związane z tym, że ta struktura, ta siatka, która była nieświadomością, z jednej strony miała nas chronić, ponieważ do tej nieświadomości były skruszane, były wysyłane wszystkie trudne przeżycia, represjonowane emocje, traumy, pozamrażane sytuacje, okoliczności w naszym życiu, kiedy nie mieliśmy zasobów, żeby je przeżyć, żeby ich doświadczyć. W tym samym czasie ta struktura została skruszona. Nawet wczoraj na Wszechjaźni napisałem post, że ja czuję i kontaktuję się z tym rozbłyskiem światła i oprócz tej potęgi, która idzie, tu z niektórymi rozmawiałem, być może to idzie z słońca centralnego i tym podobnym, ponieważ ja to czułem w takich białych, potężnych energiach, ale to światło jest, ten rozbłysk jest tak potężny, że jakieś struktury ziemskie pękają. Ja sobie to przetłumaczyłem na to, że jest to kwestia struktur archaicznych, złowrogich, już nieaktualnych systemów, w których żyjemy, tak? Systemów społecznych, politycznych, medycznych, finansowych i tak dalej. Ale poszło to dużo dalej, kochani. To, co jest kruszone i to nie jest tylko czucie Kozłowskiego, to nie są tylko opisy osób, które badają astrologię, badają ruchy planet i wpływ na to, co się w tych momentach wielkich dzieje na Ziemi. Czy wy wiecie, że kiedy ostatnio, kilka wieków temu, kiedy Pluton wchodził w znak Wodnika, to Kopernik, nasz rodak, tak, opublikował dzieło o obrotach ciał niebieskich, gdzie opowiedział o tym właśnie, że to nie Ziemia jest centrum wszechświata, ale Słońce jest centrum naszego Układu Słonecznego i to wszystko zupełnie inaczej funkcjonuje. My żyjemy w czasach rewolucji energetycznej i jednym, kochani, z największych dowodów, zapamiętajcie, dzień 28 marca 2023, naszą wspólną pracą, to nie są tylko wpływy kosmosu, energetyka kosmosu, naszą wspólną pracą, kochani, dokonaliśmy tego, skruszyliśmy zasłonę, strukturę podświadomości, to, co dzieliło podświadomość i świadomość. I doświadczyliśmy tego, każdy z nas ma swoje, podświadomość ma swoje utarte pewne ścieżki, kanały komunikacji, w jaki sposób z nami się komunikowało, chociażby podczas właśnie snów, bądź też skojarzeń i tak dalej. Ta cienka granica, która była, blokowała ludzkość do swojego pełnego potencjału, została skruszona. I kochani, gdyby to było takie jednorazowe wydarzenie, to okej, ale wiele osób pisze o różnego rodzaju wydarzeniach z perspektywy astrologicznej, inne głęboko czujące osoby, które również mają tę czujkę energetyczną, wychwytującą to, co się dzieje w pułapie ziemskim, w kolektywie, jak te spływy energetyczne działają i oddziałują, mają podobne uczucia, ale dzisiaj dzięki wspaniałej społeczności na Wszechjaźni, Wszechmiłości i Wszechświat, Wszechmiłość, Wszechjaźń, na tym forum, dzięki wspaniałej wspólnej pracy i doświadczeniu, że nagle okazało się, że my wszyscy przez to przechodzimy. Kochani, my przemieliliśmy to. To my naszym wzrostem świadomości i wzrostem naszej miłości, miłości własnej, miłości do świata, skruszyliśmy granicę, która była pomiędzy świadomością a podświadomością. I kochani, żeby się do tego odwołać, nie być pustosłowiem, że odwiedzicie ten kanał właśnie na YouTubie i zobaczycie chociażby mój opis, gdzie też zaczuciem tutaj byłem, opisujący właśnie nadchodzący rok. Też o tym wspominałem. Jeżeli zobaczycie czytany przez Tadeusza ze Sztucznej <laughs> Inteligencji raport energetyczny, ja również wspominałem o kruszeniu pewnych struktur i to się dzieje, kochani. Dokonaliśmy tego. I właśnie znowu nie chcę, żeby wypadło, że jakieś spływy kosmosu i to się stało automatycznie. Każda twoja nieprzespana noc, każde twoje cierpienie, każdy twój ból, smutek, to, co przerobiłeś ze swoich osobistych traum, czy sam, czy na terapii, czy współpracy z jakimś przyjacielem, to, co przerobiłeś z perspektywy karmy, doświadczenia obciążeń karmicznych, bo to ty to robiłeś, z doświadczeń rodowych, to wszystko, co przerobiłeś, kochany, kochana, to jest twój udział, to jest twoja akcja. Bez ciebie to byłoby niemożliwe, beze mnie, bez ciebie, bez Marka, bez Moniki, Agnieszki i tak dalej.
I kochani, jest część ludzi, to jest wciąż promil, którzy właśnie tego dokonali świadomie, dlatego ja tym bardziej nagrywam ten filmik, żebyśmy zrozumieli wielkość wydarzenia, bo co się wydarzy, gdy ta pieczęć nieświadomości została skruszona, kochani? Podświadomość zacznie przelewać się na świadomość. To mogą się odkopać trudne, traumatyczne sytuacje z przeszłości. Możemy sobie przypomnieć niewygodne, trudne fakty. Mogą niektórych ludzi zacząć prześladować coś, co głęboko wyparli do zasobów podświadomości. Jeżeli ta podświadomość się kruszy, a również z tej perspektywy <clears throat> zasłony na podświadomości, przez tą podświadomość, gdzie były wcześniej, o których też wspominałem, instalowane matryce przez linię niskowibracyjną, matrycę lęku, matrycę właśnie nienawiści, tych takich trudnych, niskowibracyjnych emocji, one były instalowane na poziomie podświadomym. Czyli skoro ta granica została skruszona, nie ma już podświadomości i świadomość, nazwijmy to, że teraz rodzimy się do naszej nadświadomości, to oni nie będą mieli pola wpływu podświadomego na ludzkość. Czyli te struktury, systemy, lobby, to wszystko, co wcześniej zarządzało planetą Ziemią pod wpływem przede wszystkim lęku, kochani, największa broń, jaką mieli w swoim arsenale, czyli oddziaływanie na naszą podświadomość, została skruszona. Struktury, które to podtrzymywały, zostały skruszone. Dlatego miejmy świadomość tego, co się dzisiaj z nami dzieje, szczególnie w tym świecie psychiki, w świecie tego, co nam się śni i tym podobne, ponieważ będziemy teraz, no, te obrazy, te doświadczenia wyparte w podświadomość będą się uwalniać. A to my, tak samo jak my zresetowaliśmy astral w listopadzie 2022 roku, przeczytajcie, możecie też odpalić, poszukać o tym filmik na tym kanale. Tak samo w tym momencie skruszyliśmy, to my jesteśmy uchem igielnym, my jesteśmy autorami i mamy tu ogromne sprawstwo. Dlaczego? I tu wchodzimy w temat, który ja bardzo często powtarzam. Stajemy się swoimi duszami. W niebo wstąpienie to nic innego jak nasza ziemska świadomość integrująca się ze świadomością duszy. To ty jesteś swoją duszą międzywymiarową. Dusza oczywiście też można powiedzieć jest wieloobszarowa, wielowymiarowa, ale my powoli kontaktujemy się i integrujemy te wszystkie wymiary naszej duszy. Dlatego te granice, te blokady, te struktury, które były wcześniej pozakładane, również w planie dusz, które tworzyły ten świat, źródła, które tworzyły ten świat, bo tu się nic nie wydarzyło bez wiedzy źródła. Nawet jeżeli nazwiemy w świecie dualizmu coś takiego jak zło, zło było wynajęte, zostawiono przestrzeń dlatego, żeby doświadczyć tego dobra, bo po wielu, wielu tysiącach lat, gdzie ludzkość zapomniała, co było w tym wielkim planie źródła, kim tak naprawdę jesteśmy, naszą esencję energetyczną zbudowaną z czystej miłości. My teraz sobie to po prostu przypominamy.
I kochani, dlaczego to jest to takie też, chciałbym zadbać o takie wezwanie do osobistej mocy, do osobistych działań. Ponieważ jeżeli wyobraźcie sobie, kochani, kolektywnie, ty to poczułeś, ja to poczułem na poziomie fizycznym, psychicznym, energetycznym. Wyobraź co, i my też przeżywaliśmy to chociażby poprzez obniżenie nastroju, ten kac właśnie taki energetyczny i tak dalej. Wyobraź sobie, co się będzie działo z osobami, które tej świadomości nie mają. Po pierwsze, wypływa wielka potrzeba dla wszystkich tych, to jest wezwanie do mocy, którzy potrzebują, czują, że są wzywani, ale gdzieś tam jeszcze jest jakiś szklany sufit. Wezwanie do mocy, żeby służyć na rzecz ludzkości, rozwijać świadomość i miłość. I czy to będą jakieś spotkania indywidualne, czy to będzie repostowanie na Facebooku pewnych treści, czy to będzie uczestniczenie w jakichś wspólnotach i rozmowa na ten temat, czy to będzie tworzenie nowych struktur, nowej edukacji i tym podobnym. Kochani, stary świat <laughs> dzisiaj, stary świat, stara władza, linia niskowibracyjna dzisiaj straciła największą władzę nad człowiekiem. Walenie prosto w jego podświadomość. A gdy nie ma granicy pomiędzy świadomością i podświadomością, to stajemy się nadświadomością. I to po prostu dzisiaj otwieramy duchowy szampan dla wszystkich. Mam nadzieję, że mówiłem, kochani, w miarę składnie, bo jestem podekscytowany. Kiedy do mnie dotarło, tutaj pisałem sobie z przyjaciółmi, ze znajomymi właśnie z forum, żeśmy to sobie wszystko składać. I mówię, jedna osoba może być szalona, ale 50 osób, 100 osób? Więc <laughs> udało nam się to wszystko, kochani, cudownie zrozumieć, przeżyć, wciąż to przeżywamy, ale to będzie miało tytaniczne, epickie znaczenie dla dalszych losów ludzkości. Tak? Ten rozbłysk, który wyczuwamy, rozkruszył i kruszy granice pomiędzy świadomością i podświadomością. I teraz tylko szybko czytam komentarze, może są jakieś pytania a propos tego. Nie wiem, czy mam odpowiedzi, <laughs> kochani, bo to się dzieje na gorąco, na żywo, tylko bardzo chciałem to od siebie wypuścić. Tak, Wolna Duszka pisze, że miała wizję, w której skończyła się droga zapomnienia mocy własnej, więc pewnie nie bez powodu to akurat dzisiaj wspomnienie sprzed tych inkarnacji. Świetnie, że o tym piszesz. Tak, Ania pisze, że odblokowała traumy i coś pęka, dokładnie tak. I tak, Konstancja, otwieramy się na przepływ. Im bardziej właśnie, bo to wszystko, co robimy, kochani, bardzo często mamy takie poczucie, że to się dzieje, jest to bezowocne, jest to bez sensu, wciąż wracają te same emocje, gniew, lęk, wstyd i tym podobnym. Kochani, to nie są te same emocje. Zauważcie, i to mówię, zachęcam do czytania blogu, czy właśnie obserwowania forum Wszechjaźni, gdzie ja opisuję swoją drogę. Odczuwasz, każdy z nas ma pewne rzeczy do przerobienia, ale najpierw przerabiamy je trochę z naszego życia osobistego. Później wchodzimy w kwestie, które były zapisane fałszywe skrypty w rodzie. To mogło płynąć przez te same emocje, które twoje ciało zna, chociażby gniew i rozpacz. Później pojawiały się doświadczenia obciążenia pochodzące z innych żyć i tak dalej, i tak dalej. To nie jest ten sam gniew, to nie jest ten sam smutek. Po prostu te kanały w naszym ciele, w naszym układzie nerwowym są już przetarte. Ale to są różne doświadczenia i kochani, żeby właśnie też nabrać większej sprawczości, to, co się dzisiaj wydarzyło, nie byłoby, kochani, bez was. To ty, ja, my tego dokonaliśmy. Uwierz w swoje sprawstwo. Wzywam cię, kochany, kochana, wzywam cię do objęcia swojej mocy. Wzywam cię do tego, żebyś nabrał odwagi do wyrażania swoich potrzeb, do stawania w świetle swojej prawdy, ponieważ ten świat ciebie potrzebuje. Ten świat nie byłby takim samym miejscem bez ciebie. Ten świat woła, wszechświat woła o ciebie, kochani. I to nie jest jakaś ezoteryka, to nie jest jakaś fantazja. Wiele osób to przeżywa i każdy, kto odważy się wejść na ścieżkę miłości, dostaje owoce swojej pracy. Więc kochany, kochana, nabierz odwagi stąd, odwagi serca i wejdź na drogę miłości. Bądź świadomą miłością w działaniu. Wszechświat czeka na ciebie. Nowa ziemia to ty, <laughs> to twoje działania. Wysyłam wam, kochani, ocean miłości. To jest twój czas. Nie było lepszego czasu, kochani. A gdy coraz więcej ludzi będzie się budzić, gubić w tych połamanych strukturach, które już nie są aktualne, oni będą potrzebować ciebie. Więc moi drodzy, bądź miłością w działaniu. Wszystkie globalne, kolektywne pieczęcie pękają. Wszechświat woła, woła o ciebie. Duchowy szampan dla wszystkich, kochani. Kocham was. Dobroci, papa.